Witam, kolejny odcinek z Painkillera. Co my tu mamy zrobić? Status odblokowania karty niedostępna. Aha, czyli pewnie na wyższym poziomie. Ukończ poziom w mniej niż siedem. Dobra, powodzenia. Chociaż możemy spróbować w sumie. Przelecieć przez ten i kartę odblokować. Nie wiem. Pojedziemy, zobaczymy. Gdzie mam iść? Halo. Dzień dobry. Pyk, pyk, będzie szybki odcinek tak zwany. Jeden poziom, jeden odcinek. Zobaczymy. Wy to na razie widzę barszcze jesteście, panowie. Aż się gratnie. Tego wszystkiego, no ale to jest, jak mówiłem. Ej, czy tych skrzynek się nie dało niszczyć przypadkiem? Wydaje mi się, że się dało. Dobra. Ciekawe, czy się uda. Jeżeli się nie uda, to trudno, ale spróbujemy. Skilla, że tak powiem, swojego muszę ogarnąć. Znaczy nie powinno być to nie wiadomo jak skomplikowane. Aha. Ci już są trochę trudniejsi. Dobra, idziemy. Pancerz i zbrojki zbieramy. Otwierać policję. Myślałem, że tu ktoś wisi. A to ten potwór jest. To to chyba nie było w poprzedniej. To jest jeden z bossów tej gry. W pewnym momencie. Beczki lepiej poniszczę już na wstępie, bo... Właśnie. Pięknie się mięso sypie. Chłopaki. Tu są? Pewnie. Bo wytrzymalsi są, wydaje mi się. Chociaż mogę się mylić. Tu. Dobra. Widzę, że jest pancerz. Fajnie. Tyle. O, panowie. Nie ma amunicji, no tak. Tych chyba się na początku trzeba pozbyć. Oni są najszybsi, odnoszę wrażenie. I beczki można tak, o właśnie. Strategicznie, panowie. Podchodzimy do tematu. Amunicja. To się przydała, nie powiem. Jest. Money. No, o. Kiepskie miejsce na walkę, szczerze mówiąc. Mam tego mało amunicji. A jak tam w ogóle to... O, widzicie. To jest dobry temat. Ła. Czemu ja z tego nie korzystam? W ogóle zapominam o tej broni. To jest przecież nowość. Zdrowie można pozbierać. O, i to jeszcze chyba paru przeciwników naraz może skosić. No właśnie. Jeszcze się odbija chyba. Fajnie. Tak, takie dyski są.
A? Nie wiem, czy tam skoczę i nie wiem, czy ja tego potrzebuję, tak naprawdę. Dobra. Gdzie mam iść? Tu coś jeszcze jest. Dobra, pójdziemy go. Skusimy. Wow. Pięknie się popsuł. O, beczka mi wybuchła, patrz. O, sekret przy okazji odkryłem. Dobra. Nie będę płakał. Na dół. Tu chyba jest zejście. Tak jest. Jest i pancerz, dobra. I tutaj, tutaj, tutaj ciśniemy. Gdzie jestem? W jakimś ciemnym, mrocznym pomieszczeniu, dobra. Halo? Da. I co tu? Tak. I tu już nawet wiem, co będzie. Ja kojarzę to miejsce. Gdzie coś miałem wyłączyć w ogóle. Taka jedna, takie jedno ustawienie mnie wkurza. Nie wiem, czy mogę to zrobić. W ogóle headboard. Jest, strasznie drażniące to jest. Może od razu lepiej. Nie skacze tak ekran. Czy dla niektórych może się to dziwne wydawać, ale mi się, mi się tak jednak bardziej podoba. Cyk. Aż ci spowalniali, o ile pamięć nie myli. Tej klaski. Dalej tak robią? Tak jest. Jak się wejdzie. Tak. Trochę z tego. Patrzę na czas na razie, jadę po prostu jak leci z nimi. Patrz. Ci to są słabi, to. Ósemeczka? Masz. Masz pan, jeszcze raz. Boże, jaka rzeźnia. Aż gra zwalnia, poważnie. <laughs> Nie, nie, nie. Nie wierzę. Za szybko widocznie. Tak jest, gra zwolniła, nie? Przecież komp jest zimny. Gra musi być po prostu skiepszczona. No ale tak było z tą grą, no. Niestety, no gram w Callisto Protocol, tam nie ma problemu z wydajnością. A ewidentnie w Painkillerze jest. No, raczej wydaje mi się, że komp powinien sobie poradzić z tą mocarną grą. Taką w ogóle dziwną tendencję zauważyłem. I ludzie też teraz zauważyłem, że na to narzekają. Bo pamiętam, jak miał wchodzić Unreal Engine pięć, wszyscy cieszyli, że gry fotorealistyczne będą, że super będzie to wyglądać wszystko. A rzeczywistość jest taka, że no, owszem, może, może wyglądają trochę lepiej te gry, ale działają za to tragicznie. Że no nie wiem, czy to jest dobry temacik. No.
Dobra, a jeszcze tu, kurde, byście tak z jednej strony szli, a nie z pięćdziesięciu. Bo ja tak to wracam i jak ten osioł. Tu jest jeszcze jeden, dobra. Miś. Dobra. Ciśniemy. Kurde, blokuje mi się na schodach. O nie, nie zdążę. Tak? Nie zdążę. Szkoda. Ale... Ale próbowałem. Chociaż może. Nie no, trzydzieści sekund to jest niemożliwe przy tej rzezi. No, jak on mnie zablokuje, to już problem. Ła. Ale przynajmniej intensywny odcinek był. Masz? Nie, uspokój się pan. Mam amunicji. Dawać mi tu. Tak jest. Szkółkownicę mam przecież jeszcze. Czemu ja z szkółkownicy nie korzystam, jak mogę? Bo jest wolna, pewnie dlatego. Masz. Nie trafiłem go? Przez kieckę mu przeleciało. Zdążyłem? A może bym tak wskoczył jeszcze? siedem dwadzieścia cztery, ale lipa. Kurde, nie udało się. No. Mniej niż siedem. dwadzieścia cztery sekundy. No, ale była i tak. Dobra. Kart tarota żadnych nie wrzucę, bo żadnych nie odblokowałem. Kolejny poziom jedziemy, nie? Czy nie będzie już boss przypadkiem? Boss, dobra. To ja sobie tutaj w takim razie zakończę. Drugi odcinek też będzie krótki. No ale tak to było w Painkillerze, pamiętam. W poprzedniej serii tak samo. Dogram ten kolejny odcinek. No i potem kolejny rozdział jedziemy. To jest niby na rozdziały to podzielone, ale ja to wrzucam jeden, poziom jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej, i tak dalej. Kiedyś to dzieliłem na rozdziały, pamiętam. No ale dobra, nieważne. Trzymajcie się, do następnego. Na razie.